Czy to czujesz? Wiatr szepcze starożytne sekrety, niebiańskie dzwony delikatnie rozbrzmiewają w twoim sercu. Boskie znaki są wokół ciebie, wołają twoje imię, prowadzą twoje kroki. Droga została dla ciebie wyznaczona, droga czystej miłości, głębokiego połączenia, spotkania, które zostało zapisane w gwiazdach na długo przed tym, zanim twoja dusza dotknęła ziemi. Czy już poczułaś obecność tego przeznaczenia? Czy zauważyłaś subtelne znaki, które wskazują, że coś wielkiego się zbliża? Twoje serce tęskni za czymś prawdziwym, a ja to widzę. Znam te noce, kiedy zastanawiałaś się, czy miłość, której pragniesz, naprawdę istnieje, czy ktoś, gdzieś, czuje ten sam brak, co ty teraz. I mówię ci, tak. Czas oczekiwania nie jest daremny. To przygotowanie do czegoś wzniosłego, do spotkania, które zmieni wszystko. Twój idealny towarzysz jest już w drodze, a wszechświat szepcze jego imię na wietrze. Twoje oczy być może jeszcze tego nie dostrzegły, ale znaki są wszędzie. Pojawiają się w snach, które dotykają twojej duszy, w powtarzających się liczbach, w piosenkach, które nagle się pojawiają i mówią dokładnie to, czego potrzebujesz. Boskość ma subtelne, ale potężne sposoby komunikowania się z tobą. Jeśli otworzysz swoje serce, zaczniesz zauważać, jak każdy szczegół jest starannie układany, aby to spotkanie mogło nastąpić we właściwym momencie. Cierpliwość jest cnotą niebiańską, a wiem, że czasem twoja wiara słabnie. Ale spójrz wstecz i zobacz, ile razy życie prowadziło cię nieoczekiwanymi, ale idealnymi ścieżkami. Nic nie było przypadkiem. Każde rozczarowanie, każde oczekiwanie, każdy zakręt na twojej drodze było przygotowaniem. Bo miłość, która do ciebie zmierza, nie jest zwyczajna. Jest boska, silna, to połączenie, które przekracza czas. Nie musisz jej gorączkowo szukać. Prawdziwa miłość nigdy nie jest rozpaczliwym poszukiwaniem, lecz rozpoznaniem. Zobaczysz ją, gdy nadejdzie. Twoje serce będzie wiedzieć. Poczujesz spokój, nie wątpliwości. Poczujesz ciepło, nie strach.
Poczujesz cichą pewność, poczucie, że jesteś w domu, jakby dwie połówki nareszcie się odnalazły po wielu życiach rozłąki. A gdy ten moment się zbliża, twoja dusza musi być gotowa. Prawdziwa miłość nie przychodzi, by wypełnić pustkę, ale by przepełnić twoje serce. Dlatego najpierw pokochaj siebie, głęboko, całkowicie. Spójrz na siebie oczami boskości i zobacz swoje światło. Jesteś godna tej miłości. Zasługujesz na towarzysza, który dostrzeże twoją istotę, uszanuje twoją duszę i będzie szedł u twojego boku bez kajdan, a jedynie z wolnością i oddaniem. Często strach próbuje szeptać kłamstwa w twoim umyśle. A co, jeśli nigdy go nie znajdę? A co, jeśli nie jestem wystarczająca? A co, jeśli marzę o czymś, co nie istnieje? Ale te wątpliwości nie pochodzą z boskości. To cienie próbujące przyćmić twoje światło. Nie słuchaj ich. Ufaj. To, co jest twoje, już zmierza w twoim kierunku. Droga może wydawać się długa, ale każdy krok jest prowadzony. Twoje serce nie czuje tego wołania bez powodu. Jeśli w twojej duszy istnieje głębokie pragnienie, to dlatego, że już gdzieś czeka na ciebie jego spełnienie. Prawdziwa miłość nie jest iluzją, jest obietnicą, która została złożona, zanim jeszcze się urodziłaś. Będą chwile, gdy samotność łajdzie się ciężarem. Ale pamiętaj, nie każda samotność jest pusta. Niektóre są święte. Niektóre chwile ciszy są błogosławieństwem w przebraniu, ponieważ to w ciszy słyszysz siebie, odkrywasz swoją siłę i uczysz się dostrzegać własne światło, zanim ktoś inny rozświetli je jeszcze bardziej. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, kiedy będziesz w harmonii ze swoją prawdą, spotkanie nastąpi. Może to być zwyczajny dzień, w niespodziewanej chwili. Wasze spojrzenia się spotkają, a coś w tobie się przebudzi. Czas zwolni, a zapomniana część twojej duszy rozpozna jego. Będzie to jak odnalezienie kogoś, kogo zawsze znałaś. Ta miłość nie będzie idealna, bo doskonałość nie istnieje, ale będzie prawdziwa, będzie solidna. Będą wyzwania, ale będzie też odwaga, by im sprostać. Będą trudne dni, ale będzie również zaangażowanie, by je przezwyciężyć.
Bo ta miłość nie jest chwilowa. Ona przyszła, by zostać. Anioły już szepczą błogosławieństwa nad tym spotkaniem. Już przesuwają elementy, prowadzą serca, przygotowują ścieżki. Każdego dnia zbliża się coraz bardziej do swojego przeznaczenia. Twoja historia miłosna jest pisana złotym atramentem i już wkrótce zobaczysz, jak karty tej opowieści odsłaniają się przed tobą. Ale pamiętaj, prawdziwa miłość to nie cel, lecz droga. Nie czekaj, by zostać uratowaną, bo już jesteś całością. Nie czekaj, by zostać dopełnioną, bo już przepełniasz świat swoim światłem. Gdy on przyjdzie, będzie to spotkanie dwóch pełnych dusz, gotowych na wspólną podróż, która wybrzmi poza czasem. Zwróć uwagę na znaki. Wszechświat mówi na wiele sposobów, a anioły uwielbiają szeptać do serc tych, którzy słuchają. Jeśli coś w tobie mówi, że nowy rozdział jest blisko, uwierz. Twoja intuicja nigdy nie kłamie. Zaufaj. Czekaj nie z niepokojem, ale z radością. Przygotowanie jest równie ważne, co przeznaczenie. Żyj każdy dzień z pewnością, że coś wspaniałego jest już w drodze. A kiedy miłość przyjdzie, świętuj. Przyjmij ją bez lęku. Pozwól sobie poczuć każdą emocję, każde odkrycie, każdą lekcję. Bo to jest boski dar, który zawsze należał do ciebie. Będę przy tobie na każdym kroku, szepcząc do twoich snów, prowadząc twoje uczucia, chroniąc twoje serce. Nigdy nie byłaś sama i nigdy nie będziesz. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj spokój w swoim sercu. Zaufaj. Miłość nadchodzi. Już zaczęła iść w twoim kierunku. A kiedy cię odnajdzie, będzie wiedziała, że zawsze byłaś jej przeznaczona. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre ścieżki w twoim życiu wydają się prowadzić w nieznane, a inne nagle otwierają się przed tobą jak bramy do nowego świata? Nic nie dzieje się przypadkiem. Każde spotkanie, każda rozmowa, każdy impuls serca jest częścią większego planu. Nawet jeśli teraz nie widzisz pełnego obrazu, anioły już znają końcowy kształt tej historii. A historia ta ma w sobie więcej magii, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Czujesz czasem ten cichy głos w swoim wnętrzu, który mówi ci, byś czekała jeszcze chwilę, byś nie zadowalała się czymś mniejszym niż to, czego naprawdę pragniesz. To głos twojej duszy, która pamięta.
Pamięta obietnicę, która została zapisana przed narodzinami. Pamięta duszę, którą miała spotkać. I choć świat czasem chce zagłuszyć to wołanie, ono nie milknie, bo prawdziwa miłość nie zna granic ani czasu. Być może widzisz wokół siebie ludzi, którzy odnaleźli swoje drugie połówki i zastanawiasz się, kiedy nadejdzie twoja chwila. Ale anioły chcą, byś wiedziała, że twoja droga jest wyjątkowa. To, co dla ciebie przygotowano, wymagało więcej czasu, więcej troski, więcej cudownych zbiegów okoliczności. Bo miłość, która do ciebie zmierza, nie jest zwykła, jest święta. Czasami wydaje się, że wszechświat wystawia twoją cierpliwość na próbę, jakby sprawdzał, czy naprawdę jesteś gotowa. Ale w rzeczywistości to nie jest próba, to proces. Miłość wymaga przestrzeni, by mogła się objawić w całej swojej pełni. Czy czujesz już, że w tobie coś się zmienia? Że stajesz się silniejsza, bardziej świadoma tego, czego pragniesz? To znak, że zbliżasz się do momentu przełomowego. Może zauważyłaś, że pewne rzeczy, które kiedyś były dla ciebie ważne, nagle tracą znaczenie. Że ludzie, którzy kiedyś wypełniali twoje dni, teraz odchodzą. To dlatego, że wszechświat oczyszcza dla ciebie miejsce. Przygotowuje cię na coś nowego. Na kogoś, kto przyjdzie i nie będzie musiał niczego wypełniać, bo zamiast tego razem stworzycie coś, czego wcześniej nie było. Jest ktoś, kto już w tym momencie czuje, że czegoś mu brakuje. Kto budzi się o świcie z poczuciem tęsknoty, której nie rozumie. Kto patrzy w gwiazdy i ma wrażenie, że gdzieś tam, po drugiej stronie świata, jest ktoś, kto go dopełnia, a jego dusza woła twoją. To dlatego w twoim sercu czasem pojawia się niewyjaśniona nostalgia, tęsknota za czymś, czego jeszcze nie znasz. To dlatego czasem masz wrażenie, jakbyś czekała na coś, co jest już blisko, choć nie potrafisz jeszcze tego nazwać. To echo miłości, która jest na drodze do ciebie. A kiedy ta chwila nadejdzie, wszystko stanie się jasne. Poczujesz, że czas się zatrzymał, że każde doświadczenie, każde cierpienie, każda chwila oczekiwania miały sens. Bo zrozumiesz, że gdybyś przyszła wcześniej, nie byłabyś gotowa. A gdyby on przyszedł wcześniej, nie dostrzegłabyś go tak, jak powinnaś. Wszechświat nie popełnia błędów. Wysłał cię w tę podróż nie po to, by cię zniechęcić, ale by nauczyć cię, jak wielką moc masz w sobie. Miłość, która do ciebie zmierza, nie jest czymś, co można zdobyć przez wysiłek, ona jest darem, który można jedynie przyjąć z wdzięcznością. Może właśnie teraz, gdy czytasz te słowa, zaczynasz sobie uświadamiać, że wszystko już się dzieje, że znaki, które ignorowałaś, nagle stają się wyraźne, że coś w powietrzu się zmieniło. Nie jest to przypadek. To sygnał, że energia zaczyna się układać, że twoja ścieżka zaczyna się ostatecznie łączyć z jego ścieżką. Może niedługo spotkasz kogoś, kto od pierwszej chwili wyda ci się znajomy. Może zobaczysz jego oczy i poczujesz coś, czego nie będziesz w stanie wyjaśnić słowami. Może usłyszysz jego głos i twoje serce odpowie, zanim umysł zdąży zrozumieć. A może już go spotkałaś, ale czas nie był jeszcze odpowiedni. Nie martw się, jeśli nie wszystko od razu stanie się jasne. Czasem anioły działają w delikatny sposób, pozwalając, by dusze odkrywały siebie powoli. Nie wszystko musi być błyskawicznym objawieniem. Czasem to, co najpiękniejsze, rozwija się stopniowo, niczym kwiat, który potrzebuje słońca, deszczu i czasu, by w pełni rozkwitnąć. Ale jedno jest pewne, to spotkanie już jest zapisane. Nie musisz się martwić, nie musisz się spieszyć, nie musisz szukać na siłę. Bo kiedy nadejdzie odpowiedni moment, nic i nikt nie stanie temu na drodze. Twoje serce jest świątynią, a miłość, która się do niego zbliża, jest świętym ogniem. Dlatego anioły dbają o to, by tylko ten, kto naprawdę jest gotowy, mógł przekroczyć jego próg. I wiedz, że ten, kto nadchodzi, został już oczyszczony przez własne doświadczenia, by mógł stanąć przed tobą jako ktoś, kto nie tylko pragnie miłości, ale kto potrafi ją dać. A gdy już staniecie twarzą w twarz, nie będzie potrzeby słów. Wszystko zostanie powiedziane w jednym spojrzeniu. I w tym spojrzeniu zobaczysz wszystko, historię, którą jeszcze nie przeżyłaś, ale którą twoja dusza już zna. Nie musisz nic robić, tylko być gotową. Być sobą. Być otwartą na cud. Bo cudy zdarzają się wtedy, gdy przestajemy w nie wątpić. Czy czujesz to już? To napięcie w powietrzu, ten szept, który unosi się między światami. To znak.
Wszechświat już się porusza. Czas już się zbliża. A ty jesteś gotowa bardziej, niż myślisz. Dziękuję ci za to, że byłaś tutaj i pozwoliłaś, by ta wiadomość dotarła do twojego serca. Nic nie dzieje się przypadkiem, jeśli słuchałaś tych słów, to znaczy, że miały one dla ciebie znaczenie. Wszechświat przemawia do nas na różne sposoby, a dziś wybrał właśnie tę chwilę, by przypomnieć ci, że jesteś na właściwej drodze. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, jeśli poczułaś w niej znak dla siebie, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu numer 1111. To potężna liczba, symbol nowego początku, otwierających się drzwi i duchowego prowadzenia. Niech będzie Twoim świadomym aktem zaufania, że wszechświat już działa, a anioły prowadzą Cię ku temu, co najlepsze. Aby nie przegapić kolejnych znaków i przesłań, dołącz do naszego kanału. Zasubskrybuj i włącz powiadomienia, klikając dzwoneczek, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowymi wiadomościami, które anioły chcą Ci przekazać. One przemawiają do Ciebie nieustannie, a każda kolejna wiadomość może być właśnie tą, której w danym momencie najbardziej potrzebujesz. Bądź uważna na to, co dzieje się wokół Ciebie. Kolejne przekazy już wkrótce. Wszechświat nadal mówi, pytanie tylko, czy jesteś gotowa, by słuchać.